Ostatnie dni zdominował Cyberpunk i nikt się chyba z tego powodu nie dziwi. Pierwsze wrażenia dziennikarzy, nowe trailery, zapowiedź anime, a przecież tydzień wcześniej po przesunięciu premiery również nie mówiono o niczym innym. Każdy kolejny dzień przynosi zaś świeże informacje, więc o grze przeczytacie zapewne jeszcze w najbliższym czasie wiele razy. Max Pears, projektant poziomów w C D Projekt Red, w rozmowie z portalem P C Games N stwierdził, że Cyberpunk pozwoli graczom na radosne sianie chaosu a la G T A i nie przejmowanie się niczym, a czy zdaniem twórców większość z nas porzuci taki styl rozgrywki. Im bliżej premiery, tym więcej słyszymy też o warunkach wydania tytułu w różnych krajach. W Australii ku zaskoczeniu wszystkich wyjątkowo obyło się bez cenzury. Japończycy jednak nie będą mieli tego szczęścia. Tamtejsza wersja zostanie stonowana. Czeka to sceny wyjątkowej brutalności, a także niektóre przedstawienia treści seksualnych. Znikną również genitalia, nagie postaci założą bieliznę, graffiti i billboardy pozbędą się zaś takich obrazków. Miejmy nadzieję, że gra nie będzie miała problemów także na rynku amerykańskim, bo jakiś czas temu groźby potencjalnych restrykcji usłyszeli producenci G T A, do którego Cyberpunk na każdym kroku jest porównywany. O tym incydencie mówiliśmy w filmie, do którego link widzisz na ekranie. Możesz w niego kliknąć oraz pokazać swoją aktywność w komentarzach. Do usłyszenia!